Cześć. Mm. Powiem Ci, że wracając teraz z komisji wyborczej, e, odsłuchałam całą Twoją wiadomość. Odczytałam, o może tak, bo to nie było muzyczne, tylko odsłuchanie. I powiem Ci, że nie chcę tutaj płakać. Nie chcę, bo to, co przeczytałam, to po prostu jest coś takiego Twojego osobistego. To jest Twój ból, który poczułam. I doskonale Cię rozumiem, nie Ty jedna przechodzisz coś takiego. Chciałabym, żebyś skorzystała z pomocy, bo jest ona Ci potrzebna. Nieważne, czy to będzie terapeuta, czy to będzie ktoś, kto coś przeszedł i może Cię podnieść po duchu, na duchu, ale Ty tego potrzebujesz. Zwyczajnie tego potrzebujesz i to już. Dlatego Ci odpowiadam, bo generalnie mm, nie mogę przejść obojętnie. Chcę, żebyś sobie zrozumiała jedno. Nie Ty zdradziłaś. Nie Ty zdradziłaś. To on zdradził. Oddając mu całą siebie, swoje serce, swój umysł, swoją duszę. Otworzyłaś swoje serce przed kimś, kto po prostu je zdeptał. Jest bardzo dużo takich osób, to nie tylko mężczyźni, kobiety też takie niestety są. I powiem Ci tak, to jest jego strata. To jest jego strata, nie twoja. Teraz możesz mi w to nie wierzyć. Możesz myśleć sobie, co ta baba chrzani. Ale przyjdzie taki czas, że naprawdę zrozumiesz, co miałam na myśli. Są ludzie, dla których warto się roztopić, ale są też tacy, których warto zakopać w sensie uczucie, zamknąć, wyrzucić, zatrzasnąć drzwi. Zamknąć drzwi i wyrzucić klucz głęboko, daleko, tak, żeby go nie odzyskać. Nie pozwól sobie wmawiać, że przemoc jest dobra, że zdrada jest dobra. Zdradził, bo nie kochał. Logiczne. Zostawił, bo cię nie kochał. Przepraszam, to jest brutalna prawda, ale prawda. Pomyśl sobie inaczej, czy człowiek, który by cię kochał, miałby cię w sercu i w umyśle. Zdradziłby cię? Pomyślałby o zdradzie? Chyba nie.
Weszłaś na wojnę i myślisz, że ją przegrałaś. Nie przegrałaś jej. Wygrałaś. Pomyśl sobie, co by było, gdybyś żyła z takim toksykiem, który w większości czasu zapewniałby cię o swojej miłości, a latał za innymi i nim też uchlebiał za twoimi plecami. Naprawdę tego chcesz? Naprawdę nie widzisz swojego piękna, wewnętrznego, zewnętrznego? Naprawdę. Uważasz, że jesteś tak mało wartościowa i tak mało ważna, żeby godzić się na to, co on ci proponuje? Obudź się, dziewczyno. Spójrz w lustro. Popatrz, jaka jesteś piękna, jaka jesteś mądra. Mądra dlatego, że zostawiłaś to gówno. Bo to nie był związek, to był dramat. Ja nie musiałam w nim być, żeby to poczuć, co mi napisałaś. Tam nie trzeba było wiele powiedzieć. To było po prostu zwyczajnie czuć. Kiedyś się będziesz z tego śmiała. Kiedyś, kiedy pozwolisz swojemu sercu na nowo pokochać. Kiedy pozwolisz, żeby ci ktoś zdobył. Ale nie po to, żeby się zabawić, tylko żeby ci pokazać, że twój świat, który dotąd był taki niedoskonały, będzie zupełnie inny. Że gdzieś tam na końcu tunelu będzie dla ciebie to światło. Ale to światło nie oznacza twojej, twojego odejścia, powiem to w ten sposób. To światło oznacza twoje życie, nowe życie, szczęśliwe życie. Znaczy twój uśmiech, twoją pogodę ducha. Wiem, co mówię. Uwierz mi, wiem, co mówię. Wiem, jak to jest, yy, kiedy ludzie kochają, kiedy ich serce pęka na milion kawałków. Nie ty jedna to przechodzisz. Mężczyźni też przechodzą, kobiety też. Bo to są takie toksyczne osoby, które się bawią nami, oszukując i manipulując w celu osiągnięcia swoich korzyści. Ale wiesz, słoneczko, powiem ci tak, jak ci żaden mężczyzna tego nie powiedział. Jesteś piękną i wartościową kobietą. Mhm. I szukasz tego w mężczyznach, co ja. Czyli miłości, szacunku, wierności, zaufania. Jeżeli mężczyźni uważają, że jest to tak dużo, że potrzebuje do tego czterech czy pięciu facetów, bo każdy z nich ma to coś, ale żaden nie ma całości, to jesteś w błędzie. Znam takich ludzi, którzy mają to wszystko Może co innego wtedy nie pasuje. O Jezu, przepraszam. Ale mają to wszystko. I wierzę w to, tak jak my jesteśmy jeszcze dobre, normalne, kochające, szukające romantyzmu, przytulenia. Tak i oni gdzieś tam są, tylko być może się boją tak samo jak my. Nigdy nie wierz w słowa, że łobuz kocha najbardziej. Łobuz to drań. Łobuz nigdy ci nie kocha. Facet, który kocha, nie uderzy kobiety. Taka jest prawda. To jest głupie tłumaczenie, co mówisz. Tłumaczysz go, bo go kochasz. Ale w końcu przestań. Odpuść. Zostaw. Zostaw go po prostu. On nie jest dla ciebie. Daj czas. Niech cię pokocha. Niech cię pozna. Nie zamykaj się. Zamykaj się na to wszystko. Nie warto. Życie mamy tylko jedno i inni walczą o każdą minutę, a inni dostają lata, długie lata życia. I nie potrafią tego docenić. Więc doceń to, co masz. Doceń to, co kochasz. Doceń staranie innych, chociaż na pewno w twoim obrębie jest ktoś, kto będzie tobą zainteresowany. Ja wierzę w to, że jeszcze tacy mężczyźni nie wyginęli. <clears throat> Przepraszam, tacy mężczyźni nie wyginęli, którzy, a nie kobiety. Takie chciałabym, żebyś kiedyś do mnie przyszła, tak jak reszta osób, którym doradzam ja, nie dziewczyny, żebyś kiedyś do mnie przyszła i powiedziała: Maślak, to nie będzie. Ja kocham i jestem kochana. Też na to czekam. I mam nadzieję, że trzymam mocno kciuki, że ci się to uda. A wiesz dlaczego? Dopóki masz wiarę w siebie i siłę na to, żeby iść do przodu, to będziesz do przodu. Pamiętaj, będziesz do przodu. Zaufaj sobie, dziewczyno. Zostaw go. Zostaw kogoś, kto nie chce cię leczyć. To nie jest koniec. To jest blokowanie czegoś tylko innego. Także nie wymieniam umyślnie twojego imienia, bo domyślam się, jak to powiedziałaś, dlatego nie wymieniam. Ale jestem z tobą. <coughs> Przepraszam, z katarem. Jestem z tobą cały czas i wierzę w to, że to ci się uda.
I pisz do mnie. Wiem, że znalazłaś mnie na Messengerze, pisz do mnie. Bardzo chętnie Ci pomogę w miarę możliwości czasu. Buziaki, kochana. Buziaki dla wszystkich. Walcz o miłość, walcz o szczęście, o lepsze jutro. Pozdrawiam Was serdecznie.